Dzień dobry, witam Was, drodzy, szacowni, szanowni parafianie. Witam Was serdecznie w progach mojego skromnego kanału. Dziś jako tło prezentuję Wam diabelskie wydanie obrazu. Bardzo mocnego obrazu. Krwawy, drapieżny, piekielny. Jak przystało na diabła, nie? Dosyć żartów, dosyć żartów, moi drodzy parafianie. Zacząłem tak celowo od słowa parafianin. Wielu z Was, wierzę, mogłoby to Was nawet zaboleć obraźliwie, bo słowo parafianin, ci, którzy wiedzą, co oznacza i co oznaczało, nie byli i nie są na pewno tym zadowoleni, więc witam Was serdecznie, moi drodzy słuchacze. Słuchacze, oglądacze. Już tłumaczę słowo parafianin dla tych wszystkich, którzy nie spotkali się ze źródłosłowiem tego, z pochodzeniem tego słowa i co ono oznacza. Źródło słów nie będzie przeze mnie tutaj rozpatrywany, natomiast ze słownika PWN parafianin, członek parafii, dawniej człowiek zacofany i ograniczony. Nikt z Was nie chciałby się czuć przecież ograniczony i zacofany, więc świadomie prostuję, że takim początkiem chcę dzisiaj rozpocząć. Zaraz zrozumiecie dlaczego. Dlaczego wyjeżdżam Wam z tym parafianinem. Słyszycie nieraz za mną, ja wielokrotnie słyszałem, drodzy parafianie, no i fajnie było, no i prawdę mi mówili, prawdę mi mówili, czyli drodzy zacofani i ograniczeni ludzie. Tak słyszałem, tak mi mówiono, czyli Piwowarczyk zacofany i ograniczony człowieku. Przez dziesiątki lat to słyszałem. Czy powinienem się na to obrażać? Nie. Powinienem to zrozumieć, bo w momencie, gdy zrozumiałem, co oznacza to słowo, zacząłem się zastanawiać, to było lata temu, dlaczego tak to poszło i dlaczego ci ludzie nie rozumieją, co się do nich mówi. Jest wiele takich określeń na ludzi. Trzoda, owieczki. Wszystko się wywodzi z tej pokorności, nie? Że cichy i pokornego serca dostąpi zaszczytu niebieskiego. To jest tak tytułem wstępu. I teraz mam tutaj dalej. Wpisałem sobie w wyszukiwarkę googlowską Pismo Święte natchnione. Co mi wyświetliło?
Superkalkulator wyświetlił mi tak. Zapamiętajmy. Księgi Pisma Świętego są natchnione, to znaczy, że ich autorem jest Bóg. Maszyna inteligentna podobno wyświetla mi, że Księgi Pisma Świętego są natchnione, to znaczy, że ich autorem jest Bóg. No, nie bardzo mi się to klei z tym, co mówił ojciec Pio, święty ojciec Pio w Nowej Hucie. Boga tutaj nigdy, nigdy nie widział. Nie widział na tej planecie, nie? No to tutaj widocznie może go nie widzieli, ale słyszeli. Ale był taki jeden pan, który jest opisany w Starym Testamencie, który Boga widział. Był jeszcze jeden taki pan, który jest opisany w Starym Testamencie, ale apokryficznym, w tym odrzuconym w którymś tam wieku, który jest opisany tu, gdzie wam pokazywałem, jako w tekstach apokryficznych, jako pan Henoch, który z Bogiem w cztery oczy przebywał, z Bogiem latał w jego rakiecie, w jego pojeździe, bo ja nie wiem, czy to była rakieta, ale jest tam opisany. Nawet niektórzy próbowali rysować na podstawie tych opisów, rysować kosmiczne statki proroka Ezechiela, czy Ezekiela, jak niektórzy wymawiają. I dalej. Z tego faktu, z Księgi Pisma Świętego są natchnione, to znaczy, że ich autorem jest Bóg. Z tego faktu wynikają dwa przymioty Biblii. Świętość, to znaczy, że nie naucza ona rzeczy niemoralnych, oraz nieomylność, to znaczy, że podaje prawdę potrzebną człowiekowi do zbawienia. Oczywiście trzeba wiedzieć, jaka jest definicja tej prawdy, żebyśmy mieli tutaj jasność w temacie. Tak samo musimy wiedzieć, co to są rzeczy niemoralne. Bo to, co dla niektórych w danej epoce jest niemoralne, w innych epokach było jak najbardziej na porządku dziennym i było jak najbardziej moralne. To się tak zmienia. Idźmy dalej tym tropem. Całe Pismo przez Boga jest natchnione, theopneustos, pożyteczne do nauki. I to jest drugi list Tymoteusza 3,16. <clears throat> Tak jest napisane tutaj. To w wielu miejscach znalazłem ten fragment, czyli na podstawie jednego wpisu w Starym Testamencie, może tych wpisów jest tam kilka, powiedzmy, że jeden taki główny, rozpatrujemy, że całe to pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauki. Wyobraźcie sobie, że Piwowarczyk pisze jakąś tam książkę. Napisałem książkę. Napisałem stek dyrdymołów. Tak sobie wyobraźcie. I w tym steku dyrdymołów wpisałem taką kilka linijek w różnych tu miejscach. Napisałem, że te teksty są nieomylne, są natchnione przez Boga.
Ktoś może w to uwierzyć. Ale ja nie piszę natchnionych tekstów nieomylnych przez Boga, więc tu wam z góry mówię, że moje teksty i ta moja książka, nad którą sobie się teraz pochylam, nie będzie książką nieomylną, nie będzie książką natchnioną przez Najwyższego. No bo nie. Teraz tak, żeby rozwinąć dalej temat Pisma Świętego. Teraz zrobię tutaj taką dygresję, taką wstawkę zamierzoną i celową. Pozwolicie. Tradycja. Tradycja to już prawie ta tradycja stanie się za chwilkę, no może nie na przenajświętszą tradycją, ale taką tradycją tradycyjną, że żłopę u mnie na kanale świadomie i z premedytacją, połykając głośno przy was moją czarną kawę. Święty Ojciec Pio, który przychodził do Nowej Huty, tam w Nowej Hucie i z którym setki, jak nie tysiące osób przez ponad 50 lat debatowały, rozmawiały, słuchały go, którym przekazywał to, co były w stanie zrozumieć. Mówił taką rzecz. To słyszałem z niejednych ust, nie tylko księżowskich, że nie przynoszę i nie przekazuję wam na tych rozmowach nic więcej, co nie jest zapisane, czy nic więcej niż to, co jest zapisane w Piśmie Świętym. Tak Ojciec Pio mówił. Nic więcej. Moja wiedza, którą wam tutaj przekazuję, nie wykracza poza to, co jest napisane w Piśmie Świętym. A przecież mówił o reinkarnacji. Przecież mówił o powrotnym życiu nas tutaj, którzy przychodzimy i repetujemy. Nie wiem, czy to w nagrodę, czy za dobre uczynki, czy za złe uczynki. Powtarzamy klasę jedną za drugim. Niektórzy repetują w pierwszej klasie po raz enty. No i będą tak repetować, dopóki nie przejdą do drugiej klasy. Ojciec też mówił, że nie można przekazywać, nie można uczyć pewnych działań matematycznych, bardziej skomplikowanych dzieci, które są w pierwszej klasie podstawówki, bo nic z tego nie zrozumieją. Nie można przekazywać pewnej wiedzy do tych z niższych klas, bo nie zrozumieją albo źle zrozumieją. Zrozumieją to po swojemu, na opak zazwyczaj. No i tak się tak dzieje i rzeczywiście tak jest. I teraz, przeskakując, już powiedziałem o tym Piśmie Świętym. A może jeszcze tutaj dołożę, bo w tym Piśmie Świętym, gdzie część z tego Pisma Świętego została uznana za święte, a część, która była na jednym poziomie, były święte i nieświęte, nie było takiego rozgraniczenia przez kilkaset lat, a potem pewne grono tych, do których wstąpił Duch Święty, oświecił ich i oni wiedzieli, mieli światło Ducha Świętego i potrafili rozróżnić, że te są święte, a te są nieświęte. Na przykład nieświętą księgą jest Henoch, to co wam wspomniałem. On nie jest święty, bo on obcował z Bogiem, widział Boga twarzą w twarz. On nie jest święty. Bóg zabierał go w podróże tym swoim pojazdem, pokazywał mu świat, na tą planetę, na której żyje, kosmos mu pokazywał, ale on jest nieświęty. Natomiast są pewne odłamy, odszczepienia, których wam wczoraj wspomniałem, że takie coś jak schizmy, jak odszczepienia, rozejścia się, rozgałęzienia tej podstawowej wiedzy. Na jednym z takich rozgałęzień w kościele na przykład etiopskim i chyba w kościele prawosławnym, Księga Henocha wchodzi w skład kanonu świętego. Tak, dobrze słyszycie, sprawdźcie sobie, poszukajcie. Czyli jedni chrześcijanie pewne księgi uznają za święte, a inni nie uznają ich za święte. Ale chwała, jeszcze raz podkreślam, chwała biskupom, że wydali to piękne wydanie tej książkowe, to gdzie te apokryfy Starego Testamentu, czyli pisma odrzucone w pierwszych wiekach naszej ery, tak zwanej naszej ery, że wydali je, że pozwalają je czytać i nawet biskupi tutaj napisali komentarz. Jest Józef Kardynał Glemp, prymas Polski, tu już jest podpisany, jest słowem wstępnym to opatrzone. Proszę zobaczcie, to nie jest mój wymysł, ja wam tutaj to po prostu pokazuję. Więc tą książkę chrześcijanie katolicy mogą czytać, mogą się nad tym zastanawiać i to jest bardzo cenne. To jest jakieś złamanie, przełamanie chyba tabu jakiegoś takiego, które nad tymi wyklętymi księgami istniało. Ja kiedyś, wiedząc, że takie są księgi, które nie weszły w skład kanonu Pisma Świętego, bo one nie były zaliczone do tych natchnionych przez Boga, przez Ducha Świętego, bałem się tego czytać, że to może mnie jako katolika sprowadzić na złą drogę, na manowce. I przez wiele lat nie dociekałem, co tam jest napisane. Aż kilka lat temu przełamałem się i zobaczyłem, a szczególnie jak zobaczyłem rysunki szczególnie tego jednego kosmicznego, tego pojazdu proroka, którym podróżował prorok Ezekiel, czy Ezechiel, razem z Bogiem. I prorok Ezechiel, tutaj też jest tak napisany, był chyba jedynym, który nie umarł śmiercią naturalną. No, Matka Boża jeszcze nie umarła śmiercią naturalną, tylko zasnęła. Zasnęła i została wzięta do nieba z duszą i ciałem, co dowiadujemy się, ale chyba tylko z tradycji, bo w tekście chyba nie spotkałem, żeby ktoś to opisał, że był tego świadkiem.
W każdym razie tu jest opisany prorok, który został wzięty żywcem do nieba, nie umarł. Może jeszcze żyje. Może słucha tego mojego nagrania, może się uśmiecha. Co ten Piwowarczyk o nim tutaj dzisiaj mówi? Tak. I teraz następna część. Dalej o tym Piśmie Świętym. To jest ważne, to jest dla mnie bardzo ważne. Mam tutaj materiały pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Te tajemnicze materiały z listopada 1993 roku, niepublikowane, w tej formie niepublikowane. Być może fragmenty, bo widziałem fragmenty gdzieś były publikowane, ale te nie były. <clears throat> Oprócz wiary potrzebna jest wiedza, prawda i mądrość. A wiedzy, prawdy i mądrości w rodzaju ludzkim nie ma. Wiedza, prawda i mądrość najlepiej zawarte są w Biblii, ale są one głęboko ukryte i nie mogą być odszukane ani zrozumiane przez umysły ludzi współczesnych. Dlaczego? Dlaczego wiedzy przekazanej przez naszych przodków nie jesteśmy w stanie zrozumieć? Są ukryte i nie mogą być odszukane. Nie dosyć, że zrozumieć nie jesteśmy w stanie, nawet nie jesteśmy w stanie ich odszukać. Pan doktor pokazuje wyraźnie, że są tam fragmenty, które są zaadresowane dla konkretnego odbiorcy, zaszyfrowane może, albo tak zapisane, że tylko odpowiedni ludzie mogą to znaleźć i odpowiednio zinterpretować, po prostu zrozumieć. Teraz wam przeczytam dlaczego. Jak znajdę, bo tu mam kilka rzeczy na raz. Rzeczywiście, samo dojście do diety optymalnej jest cudem, który nie miał prawa się zdarzyć. Bowiem, aby mógł do tej diety dojść, musiano by uprzednio przez odpowiednio długi okres czasu żywić się w sposób optymalny, aby następnie można było rozwiązać tysiące problemów i uporządkować zgromadzoną wiedzę. Ja troszeczkę przekręciłem ten tekst celowo, bo on jest wyrwany tutaj z kontekstu, a może przeczytać wam go dokładnie tak, jak jest, bez mojego przekręcenia. Dobrze, i przeczytam wam dokładnie słowo w słowo, bo nie powinienem przekręcać tutaj, szczególnie tekstu pana doktora, nawet jeżeli jest to fragment tylko z większej całości. Rzeczywiście, samo dojście do diety optymalnej jest cudem, który nie miał prawa się zdarzyć, bowiem abym mógł do tej diety dojść, musiałem uprzednio przez odpowiednio długi okres czasu żywić się w sposób optymalny, abym następnie mógł rozwiązać tysiące problemów i uporządkować zgromadzoną wiedzę. Następnie trzeba było tą wiedzę sprawdzić na sobie samym, na swojej rodzinie, sprawdzić na ludziach chorych, znaleźć liczącego się człowieka, który potrafiłby zrozumieć wagę problemu, a z tym było najtrudniej. Uzyskać środki na przeprowadzenie badań, wykonać badania na zwierzętach, wykonać badania na ludziach chorych, udowodnić, że żywienie optymalne zaszkodzić nie może, wykazać, że pomaga w każdym przypadku w stopniu o wiele większym niż uzyskuje się przy pomocy dotychczas stosowanych metod. Sprawdzić uzyskane wyniki na dużych grupach ludzi chorych, obserwować ich przez lata. Określić także wpływ żywienia optymalnego na czynność umysłu ludzkiego. Wszystko to trzeba było zrozumieć prawie samemu z niewielką pomocą nielicznych ludzi życzliwych, stale przeznaczać na ten cel znaczną część własnych dochodów, pracować przy stałych przeszkodach. W atmosferze wyzwisk, szkalowania, nienawiści ze strony tych bardzo licznych, którym powierzono odpowiedzialność za zdrowie narodu i którzy ten naród doprowadzili do katastrofy biologicznej, a dopiero ta spowodowała ruinę gospodarczą. To wszystko zostało zrobione, co upoważnia mnie do wystąpienia z propozycją odnowy rodzaju ludzkiego i przedstawienia sprawdzonego już sposobu na to, jak to zadanie praktycznie przeprowadzić. Aby zrozumieć treści zawarte w Piśmie Świętym, w tym, które jest święte, święte, oficjalnie święte, i w tym, które również jest święte, ale nie święte, bo zostało kiedyś tam przez kogoś tam pukniętego w czerep, odrzucone. Dobrze, że możemy w tej chwili mieć całość tego i tych odrzuconych, i tych nieodrzuconych, i dowodem tego, że te pisma funkcjonowały na jednym poziomie, są odkrycia z Qumran i z okolic. To są właśnie te zwoje, które zostały odczytane przez pana profesora Muchowskiego i podane nam do odczytania po polsku w sposób łatwy, prosty i przyjemny w 1996 roku w wydaniu tym pierwszym.
I żeby to odczytać, żeby znaleźć te istotne fragmenty, dobrze je zinterpretować, dobrze się odnieść do tego, nasz mózg musi pracować tak, jak mózg, co najmniej mózg tych autorów, którzy te teksty zapisywali. To tak, jak musielibyśmy znać obecnie język, ten, którym posługiwali się twórcy tego przekazu. Tak jakbyśmy obecnie musieli znać system kodowania, aby odkodować to, co kiedyś zostało zakodowane, a zostało zakodowane w konkretnym, określonym celu. Pierwszy cel to to, że pismo to i informacja ta zawarta, zakodowana, musiała przetrwać przez wieki, przez dziesiątki wieków. Autorzy wiedzieli o tym i wiedzieli o tym, że będzie to trwało do czasu, aż pojawią się umysły, które będą mogły znaleźć te fragmenty, przeczytać je, zrozumieć, zinterpretować i wyciągnąć z tego wnioski, daleko idące wnioski. Zakodowanie też było po to, że w epoce, gdy te umysły się znajdą i będą potrafiły to odczytać, odkodować i zinterpretować i zastosować, też po to, żeby inni, którzy żyją również w tej epoce, aby nie mieli do tego dostępu. Dlatego, że ta wiedza jest przekazana tylko nielicznej grupie. To nie jest wiedza dla całego motłochu chlebojackiego, że tak powiem brzydko, do całych parafian tych wszystkich. Ta wiedza jest dla wybranych. Oczywiście teraz tutaj będzie Piwowarczyk, ty jesteś tym wybranym, ty jesteś tym. A nie o to chodzi. Jeśli tak myślicie, to znaczy, że nie zrozumieliście. To wy po to macie przed sobą całe te księgi Starego Nowego Testamentu, żebyście mogli się do tego dobrać. I macie do dobrania się do tego wszystkie narzędzia. A tym narzędziem, tym kluczem podstawowym jest miseczka ze zjedzeniem. Z tym, co przekazał pan doktor w swojej spuściźnie. Rozumiecie? Tu nie chodzi o mnie, że ja was tutaj uczę, że ja was tutaj pokazuję, bo ja jestem jakimś tam prorokiem, bo mnie się tam po prostu popierdoliło w głowie i was tutaj próbuję w jakiś tam sposób poprzeciągać. Pokazuję wam. Macie tu i w tych innych tekstach macie informację. Trzeba się do niej po prostu dobrać i pokazuję wam sposób, w jaki musicie się dobrać, bo nie ma innej możliwości. Miłego dnia dla was wszystkich. Miłego rozmyślunku. Cześć.